Cześć, tu B dziesięć. W tym programie będziemy nagrywać znaczki samochodowe. czterysta, Mercedes-Benz, Golf G T, Golf, Audi, Volvo, Suzuki, B M W, Mercedes, po polski Fiat i takie różne. Lubię zbierać znaczki, to są fajne naprawdę znaczki. I, i co powiedzieć? I nie będę ich wszystkich razem dotykał, bo takie no najlepsze to są Audi, B M K E, I M trzy i ten znaczek i te Audi. No to chyba no na tyle w tym odcinku. Nie, nie wiem co nagrywać. Może będziemy coś nagrywać później. A na razie koniec.
Napisz w, napiszcie w komentarzach.
I napiszcie w komentarzach, czy wam się podobało, a i lajkujcie. I pozdrawiam Igora Kitę. Nara.